Kryspina Rogowska, witam Państwa w piątek 20 września i zapraszam na Teledzień. A co dzisiaj? Uszkodzone samochody i potrącony kolega, rajd pijanego 21-latka ulicami miasta. Ludzi dobrej woli jest więcej. Historia pana Zbigniewa, który mimo ciężkiej sytuacji ma szansę na lepsze życie. Kampania wyborcza i pomazane banery. Najpierw jadąc ulicą Kredową uderzył w lusterko zaparkowanej Toyoty, później wjechał w przód zaparkowanego Audi. Pijany 21-latek urządził sobie rajd ulicami miasta i to w godzinach szczytu komunikacyjnego. Pijany młody kierowca samochód zatrzymał dopiero kiedy dojechał do osiedla domków jednorodzinnych. Z samochodu wysiadł pasażer, nie zdążył jednak odejść, gdy pijany 21-latek pomylił bieg i potrącił go. Tym wyczynom 21-latka przyglądał się świadek, który natychmiast poinformował dyżurnego policji i uniemożliwił mu dalszą jazdę. Kiedy pijany młody kierowca mimo potrącenia kolegi chciał odjechać, zabrał mu kluczyki i poczekał do czasu przyjazdu patrolu. Okazało się, że 21-latek ma 2 promile alkoholu i nie ma uprawnień do prowadzenia pojazdów. Jak wytrzeźwieje, usłyszy zarzuty, grozi mu do 2 lat pozbawienia wolności. Poruszająca historia pana Zbigniewa, mimo choroby, utraty jednej nogi i widma amputacji drugiej oraz niespodziewanej śmierci syna, nie załamuje się, żyje w koszmarnych warunkach. Ale dzięki pomocy pracowników MOPS-u i ludzi dobrej woli mieszkanie niebawem uda się wyremontować. Zabraknie jednak środków na nowe podłogi, tak by można było przemieszczać się na wózku inwalidzkim, stąd apel o pomoc. Pan Zbigniew, niegdyś nauczyciel, później z powodu choroby pracownik ochrony i rencista, dzisiaj sam potrzebuje pomocy. Od lat zmaga się z cukrzycą i przeciwnościami losu, a los go nie oszczędza.
Się zaczęło przede wszystkim od mojego syna. On ciężko zachorował, to jest magister inżynier biotechnologii. Skończył studia, Politechnikę Łódzką, do tego był sportowcem w AZS-ie Politechniki. Był nawet wicemistrzem Polski w trójboju siłowym i zespołowy, i indywidualnie. Potem zachorował po zakończeniu studiów, popracował chyba ze 3 miesiące, on chyba robił w tych browarach łódzkich, tam był jakimś tam, no, typu mistrza, coś w tym rodzaju. Ale zachorował na schizofrenię i to kilka lat, zaraz po tych studiach, ile, no trzy, mówię pani, tak 3 miesiące popracował, ale tam już też był na zwolnieniu praktycznie w tym czasie więcej jak ten. No i to się coraz bardziej pogarszało na ten. On siedział, patrzył tylko w okno. Jeszcze funkcjonował przez jakiś czas. Ja z kolei pracowałem w ochronie.
Pracowałem po 24 godziny, no więc w domu mnie też rzadko, rzadko bywałem. Jak przyszedłem, to trochę też musiałem pospać. Ale mi się zaczęła noga psuć, palce, bo ja mam cukrzycę na dodatek, oprócz tego jeszcze. No ale syn, przez 4 lata tak się opiekowałem synem. Prawie sam, tylko sam. On w końcu do tego stopnia doszło, że już w ogóle nie wstawał z łóżka. Co chwila szpital, przeważnie psychiatryczny.
Ale był zdiagnozowany.
No był, no, psychiatryczny, no ale to jest nieuleczalna taka schizofrenia.
Brał leki.
Ale później coś innego jeszcze zaczęło się dać, dlatego że paraliżu dostał na ten. Ale wracając do tej nogi, to się zaczęło w ubiegłym roku w sierpniu, to w tak krótkim czasie tyle ciosów, ile na mnie spadło, to jest aż niemożliwe, to jest nie do wyobrażenia. W sierpniu, no bo chodziłem do tej pracy, zaniedbałem sam siebie, a ta stopa się psuła. No i w końcu już z bólu gniło to wszystko, z bólu nie mogłem wytrzymać. Poszedłem do tego szpitala, tam mi amputowali 2 palce i część stopy. No a to był sierpień akurat, no więc ja byłem już na zwolnieniu, to już do pracy nie poszedłem. No i wyszedłem po 2 tygodniach ze szpitala o kulach, nie? Ale synem dalej trzeba było się opiekować. Trochę w szpitalu był, trochę w domu, ale więcej w domu jak w szpitalu. A później to już tak, bezwład nóg, najpierw bezwład jednej ręki się zaczął, później bezwład nóg i potem to ja już sam z tą nogą chorą musiałem łazić i pieluchy mu zmieniać, te pieluchomajtki, bo on już nie wstawał w ogóle, nie? Do szpitala tam ze 2 razy go jeszcze zabrali, później przyszedł, no i na końcu to już był tak słaby, że wezwałem pogotowie, zabrali go. No i w szpitalu po paru dniach zmarł. W wieku 30 lat. Magister, inżynier, wykształcony człowiek, no tyle, że już chory. No. No to ja by tak się załamałem, bo może jeszcze, bo ta noga się niby, ta stopa tam w miarę goiła mi, nie? Ale jak człowiek nie wie po co żyć w ogóle i dla kogo, to wie pani jak to, psychika mi siadła całkowicie, no. I w niedługim czasie dalej zaczęła się psuć ta noga.
No i trzeba było dalej, dalej, dalej.
Tak. Nie od razu ucięli mi tu, bo zrobili badania, że dopływ krwi jest tylko dotąd, gdzieś tutaj, no i tak mi ucięli tą nogę, nie? Ale po jakimś czasie znowu druga zaczęła psuć, tylko że tą to próbuję ratować jeszcze, no. Ile się da. <laughs>
Po amputacji nogi zajmował się śmiertelnie chorym synem, choć sam miał problem z poruszaniem się. Pieniędzy czasem nie wystarcza na utrzymanie, leki czy opatrunki na niegojące się rany. Z pomocą przyszli pracownicy MOPS-u.
Ja w ogóle nie byłem zaskoczony i nie myślałem, że to aż taka opieka pójdzie, bo dlatego, że ja myślałem, że tylko zgłosiłem, żeby ktoś zakupy robił, no bo nie miałem szans, żeby robić zakupy. Tam sąsiadów można raz, drugi poprosić, ale nie stale, bo też pracują i nie mają czasu na to. A tu nagle odzew był taki, że niesamowity, powiem pani, niesamowity. Od razu i kierownictwo opieki, i cała opieka. W ogóle od razu się z miejsca zainteresowali moim losem. I zaraz zaczęli myśleć o zmianie tego mieszkania, bo jak to zobaczyli, jak jest. No i teraz ten remont właśnie, tak żebym ja miał swobodny dostęp wszędzie, bo ta noga może być nie do odratowania.
Udało się zorganizować realną pomoc dla pana Zbigniewa. Centrum Kształcenia Zawodowego siłami swoich uczniów przeprowadzi remont w mieszkaniu. Dzięki pieniądzom z Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie dostosowana zostanie łazienka, przeorganizowane zostanie całe mieszkanie. PGM pomógł usunąć stare meble, wywieźć śmieci i zadbał o transport. Firmy przekazały materiały budowlane.
Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie oczywiście też odpowiedziało na apel, mimo że to jest już koniec roku i wiadomo, że z tymi środkami jest ciężko, to oni wygospodarowali oczywiście pewną kwotę na remont łazienki. Brygady remontowe Centrum Kształcenia Praktycznego remont wykonają nieodpłatnie. Bricomarché oczywiście przekazało materiały, bo to jest firma, która z nami współpracuje ściśle. Firma Meble Ociepek wykona nam meble do kuchni. Wczoraj jedna z mieszkanek Bełchatowa przekazała nam meble do pokoju i nową lodówkę. Więc no w zasadzie mamy już bardzo dużo, ale no trochę jeszcze jednak wciąż brakuje.
Potrzeba jeszcze materiałów na wyrównanie podłóg w mieszkaniu i 30 m2 nowych, wytrzymałych paneli.
My zgromadziliśmy już część materiałów do remontu. Pomoże również Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie i dostaliśmy część środków na remont łazienki i to nam właściwie wystarczy. Problem, jaki mamy największy, to jest z podłogą w całym mieszkaniu. Czyli tak jakby nie mamy materiałów na to, żeby zrobić podłogę. I to jest największy nasz problem, bo w zasadzie cała reszta to myślę, że już jest. Jedyny problem to wyrównanie podłogi i położenie na niej materiału, który będzie przystosowany do tego, żeby jeździł po nim wózek.
Co to może być?
Mogą to być panele, tylko muszą być na tyle wytrzymałe, żeby no, nie łamały się pod wpływem wózka i nie ścierały. Może to być również wykładzina PCV. Generalnie nie jest to istotne. Tyle tylko, że no my już wiemy, że nie jesteśmy w stanie tego materiału pozyskać sami, więc może ktoś z dobrej woli chciałby pomóc.
Osoby czy instytucje, które chciały przekazać materiały na podłogi, proszone są o kontakt z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej. Chodzi o pomoc rzeczową, a nie o pieniądze. Kampania wyborcza rządzi się swoimi prawami. W mieście pojawiają się banery, billboardy i plakaty wyborcze kandydatów. Część z nich, głównie z Komitetu Prawa i Sprawiedliwości, jest niszczona. Pojawiają się na nich napisy. Zamazywane są również twarze kandydatów. Kampania wyborcza i materiały wyborcze podlegają prawnej ochronie.
Tak jest przy każdej kampanii wyborczej, że są ci, którzy materiały wyborcze propagują, rozwieszają w różnych miejscach i są ci, którzy je psują, niszczą. Przypominam, że materiały wyborcze prawidłowo oznakowane komitetem wyborczym podlegają ochronie prawnej i jest kodeks wyborczy, który właśnie w artykule 494, również 495 i 498 określa, jakie reguły rządzą właśnie, gdzie można umieszczać takie materiały wyborcze, ale i również określa ochronę prawną tych materiałów.
Na policji póki co zgłoszeń od kandydatów czy komitetów o niszczeniu materiałów wyborczych nie było, choć niektórzy politycy zapowiadają, że chcą takie zawiadomienia złożyć. Interweniują mieszkańcy, którzy informują Straż Miejską o zniszczeniach banerów i umieszczaniu materiałów wyborczych bez zgody właściciela obiektu.
Tak, mamy zgłoszenia ze strony mieszkańców zarówno przywieszania materiałów wyborczych, plakatów, billboardów, różnych innych ogłoszeń w miejscach, gdzie oni nie wyrazili zgody, bo przypomnę, że na umieszczenie takiego plakatu trzeba mieć zgodę zarządcy, czy danej posesji, czy danego płotu, muru, gdzie można taki billboard, hasło wyborcze sobie, czy plakat wyborczy umieścić. Ale i również mamy zgłoszenia dotyczące uszkadzania takich plakatów wyborczych. No i Straż Miejska jako służba ta pierwszego kontaktu, pracująca w terenie całą dobę, no cały czas chroni te plakaty wyborcze, ale i również zwraca uwagę tym, którzy przekraczają normy określone w kodeksie wyborczym, jeżeli chodzi o umieszczanie plakatów, i zwraca uwagę, by szybko poprawić tą sytuację i nie dochodziło do niepotrzebnych konfliktów.
Straż Miejska patroluje miasto i reaguje na bieżąco, informuje też o konkretnych dewastacjach materiałów wyborczych komitety wyborcze. W ciągu najbliższych 3 lat zawodowa Straż Pożarna wyposażona zostanie w nowe umundurowanie bojowe. Jest ono zdecydowanie lżejsze i w przeciwieństwie do aktualnego czarnego, nowe będzie utrzymane w jasnym żółtym kolorze.
Dzięki temu strażacy mają być lepiej widoczni podczas akcji prowadzonych w nocy. Dodatkowo jasny kolor nie przyciąga tak bardzo promieni słonecznych latem, co poprawi komfort pracujących w terenie strażaków. W Bełchatowskiej Strażnicy Zawodowej umundurowanie wprowadzane jest etapowo. Pierwsze egzemplarze już trafiły do zainteresowanych. Rocznie komenda otrzymuje pieniądze na zakup 15 kompletów. Bezpłatne seminarium skierowane do samorządowców, podmiotów gospodarczych i mieszkańców zorganizował dzisiaj w Bełchatowie Urząd Marszałkowski. Można było się na nim dowiedzieć o aktualnej sytuacji prawnej partnerstwa publiczno-prywatnego przy realizowanych projektach termomodernizacji, między innymi jak i kto może skorzystać z takiego rozwiązania, na jakich zasadach są rozliczane inwestycje, czy działania podejmowane w tym zakresie, jakie są plusy i minusy takiej współpracy. Podczas seminarium mówiono również o możliwościach pozyskania funduszy europejskich na ochronę powietrza oraz gdzie szukać wsparcia finansowego na przeprowadzenie termomodernizacji. Udział w seminarium był nieodpłatny, a z przekazywanej wiadomości mógł skorzystać każdy zainteresowany. Podczas Dnia Bez Samochodu, który organizowany będzie na placu Narutowicza w najbliższą niedzielę, na czas festynu planowana jest zmiana organizacji ruchu. Od godziny 13 do godziny 17 dla ruchu kołowego całkowicie zamknięta będzie ulica Lecha i Marii Kaczyńskich. Przejezdna będzie za to ulica Fabryczna, którą będzie można dojechać na pasaż handlowy na Narutowicza. W piątkowym wydaniu Telednia to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Za chwilę z archiwum TKB.